Kim jesteś i jaki rodzaj działalności prowadzisz?
Dzień dobry, nazywam się Przemysław Kokot. W Holandii znajduję się od 2017 roku. Prowadzę firmę jednoosobową, która zajmuje się wykończeniem wnętrz, podwieszaniem sufitów, regipsy i takie inne wszystkie sprawy związane z budownictwem.
Dlaczego samochód firmowy jest dla Ciebie ważny?
W związku z tym, że prowadzę tą własną działalność gospodarczą, to samochód jest mi bardzo potrzebny do jeżdżenia po całej Holandii, bo mówię, dzisiaj jestem przykładowo w Eindhoven, na drugi dzień jestem w Amsterdamie. Bez tego no, nie istniałbym dzisiaj na rynku.
Co sprawiło, że wybrałeś Polisa Lease?
W związku z tym, że już jeden pojazd miałem właśnie w Polisie ubezpieczony, to stwierdziłem, że jeżeli tak fajnie się wszystko z nimi współpracuje i potrafią tak wszystko ładnie załatwić, to stwierdziłem, że zadzwonię i spytam się, czy leasing u nich tak samo byłby możliwy.
Jak szukałeś nowego samochodu?
Skontaktowałem się z panem Mateuszem, który wtedy mi powiedział, że nie ma problemu, mam tylko podać, jakie auto by mnie interesowało, jaki model dokładnie, który rok, także oni to wszystko ogarną i nie będzie żadnego problemu.
A jak wyglądały dalsze procedury?
Po podaniu wszystkich informacji, które istniały właśnie odnośnie tego auta, na drugi dzień pan Mateusz już ze mną się skontaktował i powiedział mi, że odnośnie leasingu wszystko poszło i przebiegło w jak najlepszym znaczeniu i umówiliśmy się na jazdę próbną, po czym po kilku dniach już mogłem praktycznie rzecz biorąc odbierać auto i cieszyć się swoją praktycznie własnością.
Opisz kontakt z doradcami.
Kontakt z doradcami Polisy odbywał się zawsze bezproblemowo. Zadzwoniłem, dostawałem odpowiedź przykładowo odnośnie tego auta, które brałem w leasing, czy chodziło przykładowo o jazdę, czy chodziło o oględziny. Zawsze ze mną jechali. Potrafili mi doradzić, powiedzieli mi, czy to auto przykładowo naprawdę się opłaci wziąć, czy mam sobie odpuścić to auto, wziąć sobie inne.
Jakie inne produkty zakupiłeś w Polisa.nl?
Obecnie w Polisie posiadam 3 pojazdy, wszystkie pojazdy mam ubezpieczone, mam ubezpieczenie własnej firmy i ubezpieczenie domu.
Jaką masz radę dla innych przedsiębiorców?
Jeżeli szukasz nowego auta w leasing, ubezpieczenia, nie ryzykuj, skontaktuj się z Polisa.nl. Oni załatwią wszystko za Ciebie w Twoim ojczystym języku. Gdybym miał ocenić teraz Polisę Lease od 1 do 10, to daję 11.